Cześć wszystkim, trochę danych. Dzisiaj podsumowanie takich 3 miesięcy, kiedy mój kompostownik działa. Zapisywałam, ile odpadów wrzuciłam, więc z kuchni wrzuciłam do tego mojego kompostownika 88 kg, a odpadów zielonych około 160 kg, w tym właśnie ten popiół, który jest, gałęzie, liście, czy tam jakaś ziemia, zrębka, wszystko było liczone. Z odpadów kuchennych tak naprawdę wszystko to, czego nie zjadłam, to tutaj wylądowało łącznie z resztkami zup, sosów, pieczywem i innymi różnymi rzeczami. Tutaj ja kompostuję wszystkie odpady organiczne, jakie powstają na mojej nieruchomości i w moim domu, czyli z całego gospodarstwa domowego. No i dlatego tutaj jest, o, i karton jest, bo też można wrzucać. Zaraz zobaczymy. O, jest też na przykład patyczek od lodów, tak? Bo on też pochodzi z surowca takiego, który można wrzucić do kompostowania, no z drzewa, tak? A to wszystko przecież jeśli jest z ziemi, to może do niej później wrócić, jeśli już stanie się odpadem. Zasilałam też mój kompostownik. Są dżdżownice, są, ja już go trochę przerzucałam, dlatego one się przestraszyły, zeszły. Kompostownik nie śmierdzi, ma odpowiednią wilgotność. O, zobaczcie, ile ich tutaj jest. Proszę bardzo. Tu, tu, tu. Narzuciłam teraz tych świeżych warstw, nawet tak zupełnie leniwie, zobaczcie, bo ja no nie chcę mi się tego jakoś rozcinać. Nie mam też zrębaka. I po prostu tak to wrzucam w całości i to jest jak najbardziej prawidłowo. Nie ma co się tam szczypać, to wszystko sobie natura zrobi i poradzi z tym. Rozdrobni najpierw, rozpulchni poprzez właśnie deszcz, wilgoć, tak jak tutaj już ten kartonik się rozpulchnia i to wszystko później się stanie jedną materią, taką żyzną glebą zwaną kompostem. Dlatego proponuję, słuchajcie, 88 kg odpadków kuchennych i 160 kg odpadów z ogrodu. Tyle już przez 3 miesiące przetworzyłam w tym kompostowniku właśnie. Także pozdrawiam serdecznie.